Panie Marszałku, Wysoka Izbo, mam zaszczyt przedstawić sprawozdanie Komisji do Spraw Energii, Klimatu i Aktywów Państwowych o poselskim projekcie ustawy o zmianie ustawy o odnawialnych źródłach energii oraz niektórych innych ustaw, druk nr 1704. Marszałek Sejmu zgodnie z artykułem 37 ustęp 1 i artykułem 40 ustęp 1 Regulaminu Sejmu skierowała w dniu 28 października 2021 roku powyższy projekt ustawy do Komisji Energii, a Klimatu i Aktywów Państwowych do pierwszego czytania. Komisja do Spraw Energii, Klimatu i Aktywów Państwowych po przeprowadzeniu pierwszego czytania oraz rozpatrzenia tego projektu na posiedzeniu w dniu 28 października wnosi: Wysoki Sejm uchwalić raczył załączony projekt. Ja tylko dodam, że zostały podczas pracy komisji złożone trzy poprawki, które zostały znaczną większością głosów przyjęte. Także znaczną większością głosów projekt został na komisji przyjęty. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.